Kupowanie węży to nie jest taka łatwa sprawa. Swoją drogą właśnie w takich koszulkach zobaczycie mnie na targach w Gliwicach Terra Aqua. Już teraz, w tą niedzielę, dziesiątego listopada. Będziemy tam razem z Adim, z naszym całym Wildlife. Także gorąco Was zapraszamy. I teraz mała wrzuta, bo mam pięć biletów do rozdania na ten event, żebyś mógł tam wbić, spotkać się z nami i z całą masą świetnych hodowców. Więc bierz się do dzieła. Pisz mi w komentarzu, dlaczego to właśnie Ty chcesz tam być, a ja spośród Was wybiorę pięciu szczęśliwców, którym wręczę przed targami specjalne wejściówki. O! Ktoś tu nie zrzucił wylinki. Trzeba będzie troszeczkę zwiększyć wilgotność. Prawda jest taka, że w tym momencie branża zwierzęca przechodzi swoje... Światło mi tu miga i się zaraz zdenerwuję. Branża zwierzęca przechodzi renesans. W szczególności jeżeli chodzi o węże, robią się coraz popularniejsze, coraz więcej osób chce mieć takiego zwierzaka. Niektórzy zostają przy jednym, może dwóch. Niektórzy rozwijają swoją pasję i tworzą właśnie jakąś własną hodowlę, większą lub mniejszą. Ale niestety, jeżeli jakieś zwierzaki robią się popularne, to tak naprawdę pojawia się cała masa ludzi, którzy chcą szybko na tym zarobić. Weźmy pod uwagę moment, kiedy Labrador Retriever stał się popularny. W tym momencie rasa ucierpiała na tym najbardziej. Zobaczmy, baby, czy jesteś na to gotowa na przyjęcie samca. Uuu, coś tu się dzieje. A że jako hodowca zawsze rozpisuję plan na dany sezon, to w tym momencie do tej pani wlatuje ten samiec. Będziemy sobie robić mega holdbacki, double hety, monarch clown. Oczywiście nie tylko, bo tam na drzwiach jest rozpisany cały plan. Zobaczymy, jak się chłopak ma. Ej, co mi patrzysz w notatki? Zostawmy troszkę niespodzianki. Sami zobaczycie na naszych socialach, co się będzie kluć w tym sezonie. I co możemy w, z niego uzyskać. Uuu, mamy kawał pięknego nasienia. Zróbmy to. Zobaczmy, jak będzie się tu działo. Wlatuj do dziewczyny. Wyjdźmy z tego cienia. Poważnie mówię, myślę, że oglądając ten film do końca będziesz miał jasno powiedziane, od kogo warto w tych czasach kupić węża lub jakiegokolwiek innego zwierzaka, a od kogo nie.
Jak tam moje kajmany? Wesoło? Mm. Za ten film pewnie wielu mnie znienawidzi. Uuu, rzeźko dzisiaj. Ale co tam? Pora brać się do pracy. A swoją drogą, dzisiaj do zgarnięcia w konkursie będzie ten kubeczek. Także bądź czujny. Pamiętajcie o tym, że w momencie, kiedy ktoś nie czuje wajbu ze zwierzakami, kiedy nie jest to dla niego nie tylko zarobek, a pasja, a miłość, a naprawdę styl życia, mało komu bez tych właśnie wymienionych rzeczy chce się utrzymywać całe stado hodowlane tylko i wyłącznie po to, żeby raz w roku mieć z nich młode. Bo tak naprawdę łatwy, szybki pieniądz jest z handlu zwierzętami. Kupujemy szybko, dużo, tanio, sprzedajemy drożej, mamy czystą kasę, nie opiekujemy się, nie dbamy, nie troszczymy o rodziców, nie sprawdzamy temperatur, nie płacimy ogromnych rachunków za prąd. Nie sprzątamy, mówiłem, nie karmimy. Powtórzyłem to kilka razy dlatego, że są to cotygodniowe obowiązki. Jeżeli nie zrobisz w tym tygodniu, to nie nadrobisz tego w następnym. O zwierzęta trzeba dbać. Jak możecie zobaczyć, sponsorem dzisiejszego odcinka jest stolarnia na Księżycowej. <laughs> Nie, ja tak żartuję, to jeszcze raz dziękuję Marcin, że pożyczyłeś mi samochód i mogę ogarnąć pewne rzeczy. Jest późno w nocy, pracujemy od rana, zresztą jak widzieliście. I teraz jesteśmy ogólnie jakiś tam drive-thru odnośnie sprzętów. Odebrać muszę pewną wielką rzecz, którą może wam pokażę, a może nie. Ale przy okazji, korzystając z tego, że jestem tutaj i czekam, aż mi panowie wywiozą zamówiony towar, to rozwiążemy konkurs z poprzedniego odcinka. A mianowicie oczywiście moim ulubionym jadem jest Atheris squamigera, potocznie zwana squamem. Eee, no oczywiście mówimy tutaj o gałęzicy szorstkołuskiej. No i co tutaj dużo mogę powiedzieć? Eee, zgarnia Miszokrutnik? Miszokrutnik? Nie wiem, przepraszam, jeżeli przejęzyczam, ale nazwa tutaj wyświetliła się na pewno poprawna, także odezwij się na Instagramie. Na wasze szczęście każdy młody klient, każdy nowy adept sztuki tajemnej rozmnażania węży może sobie wszystko bardzo dobrze sprawdzić. Facebook, Instagram, cała masa innych sociali. W tym momencie tak naprawdę nie trzeba być detektywem, żeby prześwietlić osobę, od której chcemy kupić węża. Większość z hodowców chwali się swoimi planami, swoimi przychówkami. I tak jak my w tym momencie Chcemy stworzyć naprawdę obłędnie czarne boasy. Tutaj macie zapowiedź tego, co się może dziać. A mianowicie widzicie właśnie piękną parkę, którą zaczynamy łączyć w tym sezonie, tak naprawdę właśnie po to, żeby uzyskać turbo czarne boasy. Większą samicę, bardzo ciemną, kolumbijski Motley Roswell Leathertail, chyba która na mnie troszeczkę poluje, e, i samczyk na górze I M G Aztec. Te dwa ciemne węże mogą zrobić tak turbo czarnego kruka, że aż nie mogę się doczekać. Powaga, to będzie naprawdę dopruty projekt, jeżeli podobają Wam się ciemne boasy. Uuu, wyjechało zapakowane, tutaj widzicie kawałek, cały czas jest... Nie wiem, czy... <laughs> Chyba nie widać, jak wydmuchuje parę i to nie jest papierosa. No to co? Zamykamy i jedziemy na reptarium. O, damn it. U, jeszcze raz. Kurde, muszę pokombinować coś. No. Dobra. I mamy to. Jedziemy jeszcze raz. Numer telefonu. Gdybyście byli z Podkarpacia i chcieli zrobić wiatę, nie wiem, cokolwiek, aranżację ogrodu, koniecznie odzywajcie się właśnie do Marcinka. Uff, jeszcze raz, stary, dzięki za tą furę, bo nie przewiózłbym tego. Poważnie. Jedziemy dalej do pracy. Swoją drogą, jak już mamy taki piękny kadr, a za mną jest część naszej wystawy gatunków rodzimych, to obczajcie tą koszulkę. Poważnie, za niedługo na sklep wildlife kropka p l wlatuje preorder na ograniczoną ilość takich koszulek. Druga sprawa jest taka, że specjalnie na wcześniej wspomniane targi w Gliwicach jest Black Week. Na stronie naszego sklepu jest masa wspaniałych promocji. Także robimy czyszczenie magazynów, ponieważ sezon kolejny zbliża się wielkimi krokami i trzeba przygotować raki. Więc jest to niepowtarzalna okazja, żeby zgarnąć ciekawe zwierzaki w bardzo dobrych cenach. Pisz do mnie na Insta, D M a, to nie, chyba będę mówił priv. Nie, zdecydowanie. Pisz do mnie na Insta snakebarn kropka p l, na priv lub działaj przez sklep.
Poważnie. Zegar tyka i zostało już naprawdę niewiele czasu. Mała karmóweczka, bo zbieramy wężyki na targi, ale przy okazji opowiem Wam pewną sytuację, która przytrafiła się całkiem niedawno, kiedy przyjechał tutaj do nas, do Reptarium, do Wildlife Filip ze swoją dziewczyną, swoją drogą przeurocza para, kupili od nas już drugiego węża i to nie taniego, także moje gratulacje. Ale właśnie rozmowa z nimi natchnęła mnie do tego odcinka, bo szczerze, bardzo mi się podobało podejście właśnie ich. Każdy z tych osesów nabity jest naszą witaminą e, i okej, w sumie może faktycznie jest sporo autoreklamy w tym filmie, ale co tam, mój kanał, mój content. Wiadomo. <laughs> Słuchajcie, masakra, jest, nie wiem, chyba z dwudziesta trzecia w nocy, u nas ogólnie, no dwudziesta trzecia dwanaście. U nas ogólnie na reptarium cały czas pracę wrą, cały czas jadą, nie? No nie ma inaczej, poważnie, naprawdę nie ma inaczej. Uuu, idą zakład, naprawdę, idą zakład, że Adi siedzi na tym, siedzi jeszcze na reptarium. Zobaczcie w ogóle. Uuu, tak jest, ciemna noc, to sobie mogę pozwolić. Uuu, i to bardzo ciemna. Na to, żeby potrzymać aparat, bo droga pusta. Więc nieważne, ale popatrzcie, wjeżdżamy, wjeżdżamy. Uuu, jakieś jedno auto. Schowam aparat, może to policja. Nie? Albo się ktoś przestraszy, że... Nie, dobra, jakiś Opel. Nieważne, ale <laughs> naprawdę, szczerze, tak wierzę w tego typa na bank. I idę o zakład na stówę. Na stówę. Poważnie. <laughs> Ej, i miałem rację, poważnie. Obczajcie to. Nie wiem, czy widzicie, ale Leksik Adiego jeszcze stoi. Reptarium. Świeci się światełko. Praca w re. Więc tak to działa. Co zrobić? Naprawdę. <laughs> Dobra. Idziemy robić dalej. U, chyba tutaj czeka już Ancymonek. Di, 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 di. Zjemy? A, no pewnie, że zjemy. I kolejny. Du, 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 Ciu, ciu, ciu. A, pewnie poszło jak marzenie. E, powoli głodne regi zaczynają uciekać. Kilka z tych maluchów jest już sprzedanych. A, pięknie poszło. Jak będziemy chętni, czy nie? Dyn, dyn. O! Moment. No jak tam? Zainteresujemy się. Aj, no pewnie, że tak. O, ktoś tu sobie zażywa pięknej kąpieli. Czy słodka anakonda? A, nawet nie dałeś mi dokończyć. Uhuhu. Jedziemy. Zobaczmy, czy ja tutaj słodka główka tak ładnie wystaje. O, basy. Jak zwykle nie zawodzą. Zróbmy mu niespodziankę. Mordo! Stary, założyłem się z moimi widzami, że dwudziesta trzecia dwanaście siedzimy tu od rana, dwudziesta trzecia już chyba osiemnaście. A ty tu cały czas będziesz. No jak już wjechałem i Lex stoi sobie, myślę, kurwa jest, robi.
Oczywiście, że będę. A jak?
Przeklnąłem na wizję. Nieważne. Ola też jest? Ola też jest. To jest dokładnie.
Wildlife nie próżnuje. Wildlife jest nie w kij dmuchał.
To jest złoty pracownik.
Nie ma miękkiej gry.
Siedzi po godzinach i nie ma za to płacone. Czad w spód, nie? O, będzie coś pokazywał, zobaczmy. Ty. Nie chcieliście tego widzieć. Ma strasznie owłosiony rów.
Patrz, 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 patrz.
Wiem, widziałem na zdjęciu.
Mój rów?
<laughs> Na OnlyFansie przecież dodałeś.
To się przesada. No właśnie. Wpadajcie na mojego OnlyFansa, tam wrzucam stópki i mój rów. Patrz stary, czy nie jest fajne?
Ej, no.
Możesz dotknąć. Możesz dotknąć. Ale delikatnie.
Powiedz jeszcze raz.
Możesz dotknąć, ale delikatnie. A S M R. Satysfakcjonujące.
Teraz, teraz w ogóle, ogólnie najlepsze, ej, najlepsze. Był taki trend na TikToku. W stylu, e, znaczy to powinna Ola robić, nie?
Fajne.
Ale
B M W.
Pyton. Boa. Idziemy dalej, już po prostu całodzienna głupawka. Ej, nie, nie, to muszę nagrać, to muszę nagrać, bo oczywiście jak jest reptarium...
Możesz już nagrać, jak suszę swoje podkolanówki?
<laughs>
To mój ulubiony.
Takie kabaretki. Ale oczywiście reptarium, jak jest zamknięte i nie ma zwiedzających, to kto nie siedzi w swojej wodzie, która swoją drogą jest bardzo czysta.
Stacy też była na zewnątrz, wiesz? Ten z policji.
Zobaczcie sobie tutaj. Siedzi i się wygrzewa. Co za...
Anakonda.
Zielona. <gasps> Jeszcze raz. Jest tutaj ciemno, to nic, ale... Anakonda. Choć spora maluchów z tej całej naszej e, ferajny, którą przed chwilą zobaczyliście, już trafiła do nowego domu. Tak wracając właśnie do wspomnianych wcześniej młodych ludzi, naprawdę bardzo spodobało mi się ich podejście. Oni, zanim zdecydowali się na zakup, zrobili pełen research. Natrafili między innymi na hodowlę Adriana Hewaka, który, jak zapewne wiecie lub nie wiecie, jeżeli nie wiecie, to koniecznie to zapamiętajcie, jest hodowcą boa cesarskich na skalę światową. Poważnie. A w Polsce jest w ogóle top topów. Świetny chłop, osobiście mój kolega. Naprawdę mega temat. I to jest właśnie najważniejsze, że szukając nowego pupila, zwróćcie na to uwagę. Możecie się odezwać do hodowcy, o rodziców, z jakiego są łączenia, o jakieś tam zdjęcia. Wiadomo, że nie każdy ma na to czas, ale prawdziwy hodowca, pasjonat i entuzjasta tych zwierząt i człowiek, który ma je w domu, który rozmnożył i u którego na świat przyszły właśnie nowe pokolenia młodych boa, pytonów, węży zbożowych czy jakiegokolwiek innego gatunku, to właśnie ten człowiek będzie Wam w stanie udzielić odpowiedzi na Wasze najważniejsze pytania o to, jak sprawić, żeby właśnie Wasz pupil, żeby Twój pupil był szczęśliwy w nowym domu. Okres grzewczy zawsze jest niefajny, jeżeli chodzi o zrzucanie wylinki, ale co tam. Eee, wracając do tematu, poważnie, mordeczko, musisz ogarnąć temat i zwracać uwagę na szczegóły. Bo jeżeli, powiedzmy, widzisz, że ktoś ma przepierońsko drogie węże, ma ich dużo, a nie jesteś w stanie znaleźć tego potwierdzenia w jego socialach lub nie jesteś w stanie dopytać się go o szczegóły, to znaczy, że to nie są jego węże. Mówię poważnie. I choćbyśmy mieli naprawdę wielki interes, wielki, bardzo mocny, wężowy interes, to pamiętajcie o tym, Że w zasadzie w Polsce każdy hodowca zna swojego wężyka. Nie mamy tutaj jeszcze, choć powoli się to zmienia i wiem, o kim mówię i gratuluję i kibicuję i naprawdę trzymam całą masę kciuków. Powstają wielkie placówki rozmnażające te zwierzaki, zatrudniające ludzi, co nie zmienia faktu, że w osobistym kontakcie z tym hodowcą, o którym jeszcze w sumie nie wiem, czy mogę mówić, czy nie, jeżeli się uda, to kiedyś na tym kanale wleci film z jego pięknej hodowli. Naprawdę obłęd. Myślę, że tak. To pamiętajcie o tym, że nawet gość, który ma węży w tysiącach, jest w stanie o większości tych stworzeń powiedzieć Wam naprawdę bardzo dużo. Jeżeli widzicie u kogoś na stoisku, na stronie węże za grubą kasę, ale nie jesteście w stanie dowiedzieć się odnośnie rodziców tych zwierzaków lub zobaczyć zdjęcie chociażby nawet tego zwierzaka, to najprawdopodobniej, nie mówię, że zawsze, ale najprawdopodobniej nie jest to zwierzak rozmnożony u niego. <laughs> Ej, pamiętacie? Ogólnie z nagrywek tam parę dni temu, które w sumie zmontowałem w ten film, standardowo zbliża się otwarcie reptarium i anakonda siedzi w wodzie. A co? Eee, przy tym moim standardowym obchodzie, czy wszystko jest ok, są zwierzaki, jest git, sprawdzamy masę rzeczy, ale właśnie mówię Wam o tym wszystkim dlatego, że widzę na grupach, piszecie prywatne wiadomości do mnie, do innych hodowców, co może być w tym wężu, hodowca nie wie, jeżeli nie je tego, dlaczego, a może jadł to, a może tamto, a czego mogę spróbować, jak się mogę dowiedzieć więcej o tym wężu, czy ze zdjęcia jesteś w stanie mi ogarnąć, jaki jest to morf i powiem od razu, nie znam rodziców. Słuchajcie, takich pytań naprawdę dużo hodowców, nie tylko ja, nie tylko przez to, że mam YouTube, ale tak naprawdę bardzo dużo hodowców dostaje tego typu pytania i żaden z nich nie jest w stanie Wam na to pytanie odpowiedzieć, jeżeli nie uzyskacie takiej informacji właśnie od osoby, od której macie tego wężyka. I tak szczerze, poważnie, kończąc ten odcinek, ee, gdzie zaraz leci pytanie dla tych najbardziej wytrwałych, kończąc ten odcinek, jeżeli myśleliście, że podam Wam tutaj nazwiska czy nazwy hodowli, to naprawdę bardzo, ale to bardzo grubo się myliłeś, bo szczerze to nie robię takich rzeczy. Naprawdę, no nie robię, bo każdy ma swój rozum i jeżeli dałeś się naciąć w butelkę, no to sorry, po prostu jesteś durniem. Trzeba odpowiadać za swoje decyzje.
E, <laughs> zapomniałbym w spód. Totalnie poważnie zapomniałbym. E, mamy konkursik na kubek SnakeBarn. Poważnie. Raczej nie będę ich więcej robił. Ja no na pewno nie będę ich więcej robił, bo teraz, tak jak wam powiedziałem, leci Wildlife. Chociaż może kiedyś. Dobra, nieważne. W każdym razie na dzień dzisiejszy mega unikalny kubeczek SnakeBarn wleci do tej osoby, która w komentarzu napisze mi... Hmm. O! Wiem. Z jakich węży w tym sezonie chcemy uzyskać wyjątkowo czarne, ciemnoczarne, wręcz Batmany. Takie ciemne, jak Gotham nocą. No, poważnie. Napisz mi koniecznie w komentarzu, jaki to jest zwierzak, jaka para będzie łączona, no i jaki gatunek. Jeżeli oglądałeś uważnie, to na pewno już znasz odpowiedzi. W tym momencie klepiesz ten komentarz. Tyle ode mnie. Pamiętajcie, widzimy się w niedzielę, dziesiątego listopada na Terra Aqua Gliwice, ponieważ Terra Aqua, ja cię kręcę, no. Dobrze mi się z nimi współpracuje. Okej, do zobaczenia. Tyle ode mnie. Widzimy się w kolejnym odcinku na kanale SnakeBarn. Z hodowli Wildlife. No, poważnie. Tyle ode mnie. Trzymajcie się, mordeczki. Ja odchodzę w tej koszulce, którą jeżeli mi się uda wyprać przed Gliwicami, to będziecie mogli mnie w niej zobaczyć. Pamiętajcie, preorder wlatuje już niedługo na wildlife kropka p l. Sklep wildlife kropka p l. Puf.